Nie wybuchaj.
Zawiodłem się, zawiodłem się.
Mnie zawiodła. Mogłabym udawać, ale nie. Matka ta jest jeszcze gorsza.
Bicie serca?
145. Dużo o tym myślę, dużo o tym myślę. Przestań o tym myśleć. Chodzi o to, tylko zabieram stopę. Chodzi o to...
To jest instynkt.
Ech, to trochę instynkt. Mój instynkt mnie nie opuszcza.
Naciśnij schodzi w górę.
Nie, chodzi o to, że chcę to dobrze usunąć. Chcę zobaczyć, jak się zaczepia. Chcę poczuć tę adrenalinę. Ukończ mnie, ukończ mnie.
To musi być bardziej po tej stronie. Ja tu daję radę jak wielki głupek, tylko jak cię złapię, to cię ugryzie.
3, 2, 1.
To...
Nie
Woda jest brudna.
Nie idź. Czekaj, czekaj.
Okej, poczekaj, próbuję skomentować, ale to jakbyś mnie wyrzucił, wiesz, to boli, ach, boli. To jak oparzenie, ach, oparzenie i złamanie. Zobacz, że całe ramię jest zbyt spuchnięte. Nawet nie wiem, jak długo mi to wytrzyma. Chciałem, żeby mnie ugryzło w lewą nogę, ale nie wyszło i złapało mnie za prawą w ścięgno. Na dodatek czuję cały jad. To szaleństwo. To zwierzę ma za dużo jadu. Nigdy nie czułem tyle jadu we krwi. Jakby cała krew miała się natychmiast skrzepnąć. Jestem źle. Daj mi wodę, proszę. Ach, fuck. No cóż. Chcę wymiotować.
Podczas pierwszych 5 minut są one najbardziej intensywne, to najboleśniejsze minuty. To wtedy dosłownie trucizna dostaje się do ciała przez krwiobieg. Właśnie tam go trafiła, gdzie się tego nie spodziewał. To jest fajne. Dosłownie jest to jak gra w rosyjską ruletkę. To jest brutalne, naprawdę brutalne. Przez następne kilka minut uczucie będzie jeszcze gorsze. Będzie rozprzestrzeniać się na całe ciało. Będzie się czuć źle, będzie wymiotować, prawdopodobnie mieć gorączkę. Jestem zbyt zszokowany tą sytuacją.
On nie jest w pełni władz umysłowych, bo jest bardzo źle. Nikt zdrowy na umyśle nie zrobiłby czegoś takiego.
Chcesz, żebyśmy poszli do szpitala coś? Nie? Czujesz się dobrze? Nie. Nie czujesz się dobrze, ale...
Jak do diabła mam być w porządku?
Czy możesz wytrzymać? Czy jego puls? Spójrz na jego puls.
135.
Pozostaje na 135 po 10 minutach od ukłucia. Czy chcesz, żebyśmy zdezynfekowali ranę? Nie? To się zarazi, jeśli będziesz tak chodzić, stary.
Bardzo mnie boli, kolego.
Czy to cała ta praca? Cała ta praca cię zmęczyła.
Nie mogę tego wyczyścić. Podaj mi butelkę.
O cholera, to boli.
Wylej trochę wody.
Nie, nie, nie. To mnie bardzo boli.
Chodźmy na obóz.
Musimy iść. Chodźmy, jest dużo komarów. Idziemy.
Nie możesz tu być. Czy możesz sam, czy możesz chodzić?
Nie, nie umiem tego zrobić.
Pomóż mu, pomóż mu, pomóż mu. Chodź, chodź, chodź. Uwaga, uwaga, uwaga. Jak się czujesz?
Mam szczyt bólu, stary. Wzrosło.
Wzrosło dokładnie tak, jak powiedziałem, czyli przez 5-10 minut jest to szczyt. To jest najbardziej intensywna część bólu.
Ach, środa, słyszałem.
Dzieci, idziemy, proszę, chodźmy. Nie, nie, nic mnie już nie boli. Weź to. Gotowe, skończone. Czuję się bardzo chory, mam ochotę wymiotować. Nie będę kłamać, to była najgorsza podróż w moim życiu. Czułem, że zemdleję. Cały zespół martwił się o mnie. Po raz pierwszy poczułem, że naprawdę coś mi się stało. W tamtym momencie jedyne, co czułem, to ból. Więcej bólu i miałem ochotę wymiotować.
Jak to?
Nie możesz spać, to niemożliwe. Ból jest stały i teraz jest jak dyskomfort w brzuchu. Nie mogę jeść, próbuję pić wodę i chce mi się wymiotować. A poniżej stopa mnie piecze, jakby była martwica i ścięgna. Jak to wygląda na dole? Czy jest brzydko, czy normalnie?
A, ich. Trzeba by to zdezynfekować, myślę sobie. Jest opuchnięte.
Poza tym, że czuję się okropnie, to chodzi o to, że na dole strasznie mnie piecze, to jakby igiełki kwasu lub szpilki, które mnie kłują, a wewnątrz ścięgna są bardzo zapalne. I czasami są szczyty bólu, tak bardzo mocne i... Trudno mi mówić, naprawdę trudno. Nie wiem, ile to potrwa. Dobra, chłopaki, wszystko było załatwione przez cały dzień. Jest wieczór, chcę odpocząć i nie chcę nagrywać. Przechodzimy od razu do rankingu, bo to proste, bardzo łatwe. Wygląd jest pieprzonym potworem. Dam mu ocenę 9 na 10. Myślę, że tylko Jaguar może go pokonać. Ból trochę trwa, zanim przyjdzie, ale jest okropny. Chcę dać mu 9, bo nie umarłem, ale postawię ocenę 10. Konsekwencje są takie, że czuję się fatalnie, udało mi się wytrzymać bez pójścia do szpitala, więc przyznaję ocenę 9. A średnia tego dla kreski najsilniejsze urządlenie, jakie zrobiłem i prawdopodobnie nigdy nie zrobię w całym moim życiu. Zrobiłem to na specjalne 1 milion. Jestem dziki Delane, uważajcie na siebie, naprawdę nie warto tego robić, nie warto.